Idę się wysikać, chłopaki, okej.
Ej, czekaj, pójdę z tobą, widzimy się w łazience.
Dobra, dobra.
Powodzenia.
Czekaj, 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 czekaj.
Powodzenia.
Bremu, bremu.
Black hello team.
Bremo!
To jest różowy.
Bremo! Bremo to jest różowy, twój ulubiony kolor.
Tam, Boże.
O! Oriana dostanie reworka?
Hello, team. Ej, na ciebie jesteście, chodźcie. Co to jest?
Hello team, hello.
Co to jest Ellen White 2022?
Hello, team.
Hello, don't worry, I'm with you.
Ej, ale jestem z siebie dumny, wprowadziłem tyle rzeczy na tego Discorda. Dziękujcie, wy kurwy. Ej, czemu ty masz Gold 2, ja jestem unranked?
Thank you.
Tam z Damianem dostajesz banem. A ja napisałem, on mówi tak, ja już was nie lubię. I wyrzucił.
Dobra, pierwszy mecz.
To jest oficjalna wersja.
Pierwszy mecz Neon, także.
Już ją sobie odblokowałeś?
Mhm.
No ja biorę Sage, co?
Yeah. Nie.
<laughs>
Bierz, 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 bierz.
Nie pojebało. <laughs> Hello team, hello.
Nie wiem. <laughs> Który się mówi? O, hello, hello.
Hello, team?
Jezus, jesteśmy tacy, takie chuje, że nam bany dostaliśmy bany wszyscy? Na czat?
Przestańcie drzeć pizdę.
I am sorry.
Damian, co ty, albo ty masz.
Cringe? Wow.
Kurwa, co to za mapa?
I use rope use rope.
Czemu to nie jest Dust dwójka?
O kurwa, jestem tutaj, przepraszam.
Czemu to nie jest Dust dwójka? To się nie da poruszać.
Teamwork, OP. Dziękuję.
Ja pierdolę.
Roasta and toasta.
<laughs>
<laughs> Nie mogę, kurwa.
Ej, Justyna mi pisze. No to pewnie wydrzecie mordę na Damiana. To Damian drze mordę na komputer.
Nie.
Napiszę tak. Ty głupia cipo. Pod którym są granaty?
Ja
Jakie kurwa.
O kurwa Macia, teraz żeś dała, ty szmato.
<laughs> Gdzie to poleciało?
Idę.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Idę. <coughs> Prawie jestem.
I dingujesz?
Kurwa, dalej jestem na B. Jakiś rework mapy był, że tak cofa?
Świetnie, Miku.
No.
Dzięki, Damian, za pomoc w klaczu.
Masz tu shortiego, jak
Thank you, thank you. Good job.
On jeszcze na koniec w ścianę wbiegł, nie mogę.
Ale pizda. O. On ma ten ładny pistolet.
Thank you for teamwork, guys.
Can I the skin, guys, please?
No Mordę, zamknij.
Thank you. From the mouth.
No nie blokuj, Damian.
Zużyłem!
Sowa. Na 3. 1, 2, 3. Jesteś mainem A?
Okay, guys, I have a plan.
Hello team, hello!
Mikołaj, widzisz, co Damian robi?
Jak to jest, że jestem na respie, ale ja wiem, gdzie oni są, chodząc jako... No.
Info, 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 guys.
O cholera. Jo! No nie trafiłem.
Damian.
360. Wow! Mam lagi, trafiłem w łeb. Jezu.
Przed B. No kurwa, nie trafiłem. Hello team, hello.
O ma.
O ma.
Hello team.
China, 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 can you hear me? Au.
Defować, daj zdefować, daj zdefować.
ET fingers. Nice teamwork.
O, weź mi tam tą broń.
Mikołaj, weź mu.
Kurwa.
Nie, odpisuję.
Taki teamwork to nie teamwork. Już to gdzieś widziałem, nie wiem.
Nie, nie te przyciski, przyciski mi się jebią.
Też bym chciał cię przyciski. Od respa ich.
Defuję, Damian.
Damian. Lotorin.
Strzelaj!
No robię!
Ej, ona go nie zauważyła.
O.
Hello? Hello?
No jeszcze.
Don't worry, I'm with you. Everybody makes mistakes. Everybody has those days.
Kurwa, blisko byłem.
Tyły A, tyły, punkt A, punkt A. Nice. Teamwork.
Zamknij tę pizdę, proszę cię.
Teamwork, nice.
Masz to.
Chuj mi, ja się z tym, ja, kurwa, ja gram tą, która biega.
Tak, dobra, daj mi to, daj mi to. Dobra.
Killjoy, give me a plant.
Czemu oni tam drą pizdę tak?
Spike, sorry.
Dobra. Echo team, echo, please.
No kurwa. Mogę ci dropnąć.
O, daj, daj, daj.
Can someone get thank you?
Thank you, thank you. Mamy coś dobrego w spiżarce?
W spiżarce, kurwa.
W spiżarni.
Nie.
W magazynie, nie wiem. Sage.
Ej, błagam, włóż ten mikrofon do mordy i powiedz coś.
I repeat you.
Ale tak dosłownie zjedz ten mikrofon, żebyś go na języku miał.
Ja go wkładam do mordy.
<laughs>
Nagraj mi to, błagam.
Proszę, wyślij.
Jo.
Kurwa, po co? Hello, team, hello.
Guten Tag, Team, guten Tag.
Jo. Mogę miałkać.
Miau!
Dobra, gramy skupienie, kurwa.
O kurwa.
Wszystko robię sam. Jo.
Zabiję jednego i
Dawaj, Damian, lecisz.
A co ty się healujesz sam? Pojebana jesteś? <laughs>
Sage, you cannot heal yourself.
Kiedy wróg wychodzi, to ty kurwa...
Hello, Sage, hello, where are you?
To ty chcesz chyba z nim, w niego kurwa chyba gazetkę rzucić.
Oh my god. Yo.
Nie, nie, nie rób tego. Ale już.
Sorry guys, I'm sick. Sick of it.
Nie ma chuja.
Jo.
Yo.
Adela Andromeda. Kurwa.
Sage, revive, revive, Sage, please. Do you mind to revive me some way or something?
We don't have Jett in team, I can't revive you.
Sklej pizdę, bo nie mogę kurwa słyszeć, nie słyszę przeciwników, no.
Don't bullshit me right now, please. Oh my god.
Nie mogę, nie stawiam, sklej mordę, bo nie słyszę nic.
Sklej
What?
Walczyć uciekł. Ale mnie głowa boli, Jezus Maria, Damian.
Jestem 0-4 w tej grze.
No, chujowy jesteś.
Puśćmy jakiś Nightcore jeszcze.
Ej, dzisiaj na siłowni tak Nightcore oddawał.
No ty właśnie.
Are you ready to die? Gamma Shinigami eyes on, everything goes fine.
Ale nie śpiewaj teraz.
Kleisz tą mordę.
Kurwa, Bulldog? Naprawdę? Jezu, dobra. Widzę, że muszę wszystko robić sam, tak?
No zielony.
No 120 mniej.
Raze, can you move your ass, bitch? Sorry, I love you.
Co?
Damian.
Czekaj, bo słucham.
Dobra.
Tak, Shinigami Eyes, takie z Death Note'a.
No ale co to jest Shinigami ogółem?
What? A to nie wiem. Taki Minecrafta na tym podpalasz? Shinigami Eyes.
Raze behind you.
Nie mogę, nic nie słyszę, kurwa, bo...
Ej kurwa, po co iść do klubu, jak tu masz taki rozpierdol w głowie teraz?
<laughs> Rozpierdol głowie to mamy przez ciebie, słuchaj.
Ja nie wiem, o czym mówicie. No. Such a cringe right now.
Such a cringe right now.
Tam są wszyscy.
No tamto.
No tam, powiedziałem już. Nimpo, Nimpo, Genjutsu rzuc. <laughs> Every little time.
Proszę, cicho.
Brawo! Jezus Maria, sorry.
30 seconds left.
Uff.
You got this, pretty boy.
Z przodu, Jezu, kurwa. Dobra, fuck.
Nie mogę.
Good job.
Nie mogę, no Damian. Co ci się stało dzisiaj?
Grzeczny?
Ja nie drę pizdy. Wy macie mnie za głośno.
To jeszcze piątego trzeba kogoś.
Got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I'm levitating. You can fly away with me tonight.